Janne Ahonen. Ahonen w tej chwili mają wiatr na całej długości, plecy, ale Ahonen jest w stanie powalczyć. No, do 130 metra był w stanie powalczyć mimo dobrej prędkości najazdowej 129,5, 94 na progu, to rzeczywiście szybko. Adam Małysz miał 92,8 prędkość, ale jak mówił Apoloniusz Tajner, ten skok był rzeczywiście idealny, ładnie wykończony, z wysokimi notami i stąd to prowadzenie. Ahonen teraz w serii. I popatrzmy, bo to jest to objawienie. Gregor Schlierenzauer już zyskał popularny przydomek Schlieri. Wszyscy właściwie tak o nim mówią. Niesamowity talent, mistrz świata juniorów z Kranj z tego roku. Piękny debiut w letniej Grand Prix. Wysoko, ale stracił na pewno wiele metrów do Adama Małysza. Przed 130 metrem lądował, nie dalej, 134. Chciał koniecznie chyba dogonić, będzie drugi. Adama przegrywa 6,8 punktu. Loitzl, Hellwart, Morgenstern. Kolejna trójka teraz Austriaków, później Lindström, Kütte, Bardal, siódmy Kranjec, Kofler, a teraz Thomas Morgenstern. Alex Pointner. Morgi już się śpieszy. To jest zaleta wielkich zawodników, niezależnie od formy chcą walczyć. No to nie był skok, z którego byłby zadowolony mistrz olimpijski. Troszkę dalej niż Martin Hellwart, 1 metr. To jest za krótko, żeby walczyć o wygraną w dzisiejszym konkursie i o miejsce na podium. Dopiero 25. i jeszcze 5.